Dzień dobry kochani, dzisiaj postanowiłam trochę urozmaicić moje odcinki, zrobić taki odcinek właśnie na dworze. Oczywiście nie będzie tutaj za dużo jakiegoś świetnego krajobrazu do podziwiania, ale po prostu postanowiłam trochę to urozmaicić. Przy okazji bardzo Wam dziękuję za wyświetlenia. Jest tego coraz więcej i dzięki temu mam trochę więcej motywacji do rozkręcania tego kanału. Także za to Wam strasznie dziękuję. No i oczywiście, co, proszę o więcej. Łapki, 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 subskrypcje i komentarze. To mi pozwala te materiały popularyzować. Dzisiaj odcinek taki trochę oparty na domysłach, trochę na spekulacjach medialnych, więc wydaje mi się, że może być ciekawie. Tytuł to jest Bratobójcza walka w Konfederacji. Więc tak, już Sławomir Mentzen jako pierwszy właściwie zaczął w Polsce swoją kampanię wyborczą, zachęcanie swoich przyszłych, potencjalnych lub już stałych wyborców do oddania głosu, kiedy to największy foliarz polskiej polityki, Grzegorz Braun, postanowił, znaczy właściwie jeszcze nie postanowił, mówi się o jego kandydaturze. Mówi się, ale mówi się już w poważnych mediach. To nie są spekulacje rodem, wiecie, z jakichś, nie wiem, fejkowych stron, tylko rzeczywiście już duże media zaczynają o tym mówić. On sam zdaje się podgrzewać atmosferę. Sławomir Mentzen mówi, że raczej sobie tego nie wyobraża, że raczej, no nie wiem, dziwne to byłoby wszystko. Ale Grzegorz Braun moim zdaniem jest taką osobą, która jest absolutnie zdolna do wszystkiego. A co ja o tym uważam? Uważam, że dla osoby takiej jak ja, która nie przepada za tą formacją polityczną, to jest dobra wiadomość, bo te głosy się rozbiją. Bo na pewno w Konfederacji są sympatycy, którzy bardziej kierują się w stronę Mentzena, są tacy, którzy bardziej kierują się w stronę Grzegorza Brauna, więc wydaje mi się, że dla takich osób jak ja to jest jak najbardziej sytuacja korzystna, dla samej formacji oczywiście nie. I jakbym była jednym z liderów tej partii, to zrobiłabym absolutnie wszystko, żeby zapobiec takiej sytuacji. Oczywiście są oni, pamiętajmy o tym, przedstawicielami różnych środowisk, bo Mentzen jest przedstawicielem Nowej Nadziei i generalnie bardziej wolnościowych ruchów, a Braun jest monarchistą, jest przedstawicielem, tam, ta partia tak się nazywa, coś tam z koroną polską. Także to nie jest tak, że są to osoby, które prezentują bardzo, tak, bardzo podobne poglądy. Wydaje mi się, że Grzegorz Braun bardziej skupia się na swoich wyobrażeniach o świecie, o Rosji na przykład, o szczepionkach, o generalnie takich sprawach bardziej światopoglądowych, kiedy Sławomir Mentzen w takim głównym swoim przekazie uderza jednak w kwestię gospodarki. Sam jest doradcą podatkowym, więc to mam nam niby już tworzyć iluzję, że na tych sprawach świetnie się zna.
No, jaki będzie wynik? No na pewno ja będę tutaj Wam o tym mówić, jaka decyzja została podjęta. Natomiast wydaje mi się to wszystko dosyć być zabawnym. I nie wiem, czy jest jeszcze inna partia w Europie, która ma plan właśnie taki, jak tutaj przedstawiłam, czyli wystawienie dwóch kandydatów na prezydenta. No wydaje się to naprawdę absurdalne. Być może, teraz sobie o tym pomyślałam, być to efekt jakichś wewnętrznych tarć, wewnętrznych wojenek, jakichś środowisk, które nie są zadowolone z kandydatury Mentzena. Pamiętam, że przy kandydaturze Bosaka w poprzednich wyborach prezydenckich takiej sytuacji nie było i takie sytuacje nie miały prawa się zdarzyć. Wtedy ja czułam przynajmniej jako obserwator tej kampanii wielką mobilizację wokół Bosaka, a tu widzę, że sytuacja wygląda zgoła inaczej. Także zobaczymy, co się będzie działo. Ja jestem na razie nastawiona dosyć tak z dużą ciekawością do tych spraw. No i co? No i dziękuję Wam za ten krótki, szybki odcinek. Trzymajcie się ciepło, nie tak jak tutaj, bo jak widzicie, o teraz, o, jest po prostu pełna zima. Także mam nadzieję, że będziecie dalej ze mną, bo ostatnio naprawdę jeszcze raz Wam dziękuję za te wyświetlenia, bo to jest dla mnie jakieś potwierdzenie tego, że warto robić to, co teraz robię. Także ciao, trzymajcie się.